Co, Adamie, dla Ciebie oznacza wspólnota, o której wspominałeś? Czy to jest też przedsiębiorstwo, które według Jana Pawła powinno stanowić wspólnotę ludzi?
Tak, przede wszystkim y, wspólnota dla mnie jako człowieka, który idzie przez ten świat z różnego rodzaju trudnościami. Wspólnota jest, wspólnota jest przede wszystkim po to, aby, aby nas wspólnie uduchawiać, łączyć. Przede wszystkim łączyć i wzmacniać. Nie wyobrażam sobie, tak jak już wspominałem w świadectwie, gdzie kilka lat, kilkanaście lat temu, gdyby nie dobrzy ludzie, a przede wszystkim, przede wszystkim kierowanie, kierowanie Pana Boga tymi ludźmi, skierowało mnie na drogę tą, którą idę teraz. I bez tych ludzi, a więc bez jakby ogniwa wspólnoty, bez jakiegoś, bez jakiejś zębatki, która musi być ważna w tym wszystkim, do, pracy, do, do której nas Pan Bóg powołuje, jest ważna, więc bez, bez tego nie mielibyśmy, nie, nie miałbym tego, co mam. Rodziny, wspaniałych pracowników, z którymi, którymi mogę łączyć pracę, do której, do, którą, którą lubię. Wspólnota jest dla mnie czymś, co motywuje do działania, do bycia, do bycia kimś na wzór tego, do, do, do czego nas Pan Bóg powołał.
Adamie, ale można powiedzieć, że taką naszą najmniejszą wspólnotą jest, a może powinna być nasza rodzina. Tego, co, co mówisz nam też w filmie, masz piątkę dzieci, znam dwójkę czy trójkę, już nie pamiętam w tej chwili dokładnie. Znam Marcina i tego młodszego chłopaka, ale nie pamiętam w tej chwili jego imienia, uciekło mi.
Antosia.
Antosia, o właśnie, właśnie, tak. A Antosia to wszyscy znamy, no, a ja zapomniałem, wybacz Antoś, także jak to będzie Antoś oglądał, to przepraszam. I to, co mnie urzekło, bo poznaliśmy się kilka lat temu, gdzie poszukiwałeś pewnej pomocy, pewnej reorganizacji siebie, priorytetów i po jakimś czasie powiedziałeś, to ja już wiem, teraz ja się muszę skupić na mojej wspólnocie, na mojej rodzinie.
Tak, bo Mnie Pan Bóg powołał głównie do, do bycia ojcem, mężem, a więc głową rodziny. I to jest priorytet bezwzględny. Ale aby ta rodzina i, i to wszystko, co wokół mnie jest, żona, dzieci, mogło wspólnie, nie wiem, żyć w radości, w pełni radości, obfitości łask płynących z samego serca Pana Boga, to musi być właśnie wzmacnianie się nawzajem, będąc w wspólnocie. To te dzieci właśnie to motywują do, do działania. Przede wszystkim one są dla nas najważniejsze. Ja dziękuję Panu Bogu każdego dnia za to, że no właśnie, za to, że w różnych perturbacjach i trudnościach życia dał taką, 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 taką rodzinę.
No właśnie, w międzyczasie, jak tu rozmawialiśmy, jak twoje świadectwo było edytowane, puszczane, powiedziałeś, że za chwileczkę, bo jesteś w tej chwili w pracy, można powiedzieć, albo po pracy w Mysłowicach, jeszcze dzisiaj jedziesz do domu, aby jutro rano być, o siódmej rano być ze swoją córką, z czymś dla niej ważnym. Ja nie pytam, co to jest, bo to nie o to chodzi, ale, ale to też jest dla mnie przykład takiego świadectwa, że ta wspólnota jest ważna, bardzo ważna. Mógłbyś powiedzieć, przepraszam, jestem w pracy, nie dam rady przyjechać.
Nie da się. Nie da się. To się po prostu musi dziać. Po to, po to jesteśmy, po to jesteśmy rodziną, po to, po to stworzyliśmy i zbudowaliśmy w pewnym sensie jakąś wartość, gałąź, drzewo genealogiczne, które ma, ma dawać owoce. A owoce będą tylko, tylko, tylko wtedy, kiedy my będziemy to drzewo podlewać, a więc będziemy je wzmacniać, a wzmacniać je będziemy tylko wartościami dobrymi, a nie złymi.
No. To powiem, Adam, czy mnie jeszcze kiedyś, to rozmawialiśmy ładnych parę lat temu chyba, rok, dwa, trzy, nie pamiętam, e, gdzie mnie zainspirowałeś, że potrafisz o dwudziestej drugiej po, po, pożegnać się z mniejszymi dziećmi i z najstarszym synem pójść do garażu i, i północy grzebać w samochodzie.
Wiesz co, powiem Ci, że tak. Yy...
Czy drewno nie jest zazdrosne o ten metal? <laughs>
Nie jest zazdrosny.
Nie, ale tutaj Adam dla mnie daje taki przykład y, y, po prostu jako osoby, która bardzo odczytuje swoje powołanie, jeżeli chodzi o to, powiedziałeś o bycia mężem, bycia ojcem, ale też gdzieś w rozmowach i, i tutaj w filmie e, mówisz o tym, że wspólnotą dla ciebie są również twoi pracownicy. Jeden z tego, co pamiętam, od początku istnienia firmy jest. E, dobrze zapamiętałem, czy coś...
Tak.
Tak.
Kiedy mm, Kiedy pojawiła się w mojej głowie myśl, żeby jednak spróbować otworzyć firmę, za-, założyć firmę, duże słowo, prawda, w tym czasie, piętnaście lat temu, nie myślałem o tym, że w ogóle nie myślałem o tym, że będę w, na, w, teraz na takim etapie, w jaki, jakim jestem.
Mhm.
Choć to nie jest wielka, wielki wyczyn. Są firmy, które są potężniejsze po, po krótszym, po krótszym nawet okresie istnienia. Przy czym ja cieszę się i dziękuję Bogu za to, że tak, że właśnie ludzi, których Pan Bóg do mnie przysyła, których do mnie podsyła, których im daje, jako to są twoi pracownicy. Troszcz się o nich. Ja będę ci błogosławił. Ja będę dawał ci pracę tak, aby oni mogli godnie żyć, aby oni mo-, mogli wy-, nie wiem, wykarmić rodziny. Nic, nic nie będzie, na, na nic nie będzie brakować, na ZUS, na wypłaty. Idź tą drogą, do którą, do którą ja cię posyłam. I właśnie tą drogą jest budowanie wspólnot. To jest moje mega pragnienie. Powiem wprost, mega pragnienie. Budowanie wspólnot, roz-, rozwijanie ich.
A co jest tym najtrudniejsze? Czy to jest kwestia przełamania własnej, nie wiem, zmęczenia, czy obojętności, czy może czasem niewdzięczność innych? Jak to na to patrzysz?
Na mojej drodze, na mojej drodze poja-, po-, na mojej drodze pojawili się ludzie, którzy mm, całe swoje życie oddali dla wspólnot. Mocni charyzmatycy, ewangeliści, którzy jeżdżą po świecie i ewangelizują. I Pan Bóg ich pod mój dach przysłał po to, żebym ja z nimi mógł porozmawiać nocami. I cieszę się z tego, że to było dla mnie uświęcenie. A co mnie blokuje? Nic mnie nie blokuje. Blokuje mnie, bl-, nie blokuje, tylko
Co jest tym trudem?
tru-, trudem, trudem jest, trudem jest tylko to, że Aby być w pełni, w stu procentach zaangażowanym w jakąkolwiek wspólnotę, większą czy mniejszą, trzeba się w stu procentach oddać. A ja mogę oddać w tym momencie siebie w pięćdziesięciu procentach, bo dzieci, których Pan Bóg mi dał, potrzebują nadal zaangażowania się taty. Kiedy się to, kiedy, kiedy, no, myślę, że myślę, że za jakiś czas będzie więcej czasu, żeby się oddać.
Mhm.
Adamie, ale jak, jak może niektórzy wiedzą, potrafisz ten czas jakoś dzielić, również żeby budować te wspólnoty. Jednym takim, jednym z przykładów jest organizowanie przez ciebie spływów kajakowych. Zresztą miałem okazję na jednym być w zeszłym roku. W tym roku akurat nie, nie byliśmy w stanie dojechać. Natomiast byłem z naszym najmłodszym synem, z grupą. To też jest element, który, że tak powiem, tworzy pewną wspólnotę, tworzysz pewną wspólnotę, inspirujesz ludzi, ojców w tym przypadku, żeby przyjechali ze swoją córką, ze swoim synem, aby spędzić trochę czasu. Ale to nie jest tak tylko, że puszczone tak sobie, tylko pełna organizacja tego.
Tak. Spływy kajakowe pojawiły się dwanaście lat temu, gdzie wspólnie z synem, ale to tylko i wyłącznie dzięki wspólnocie, bo to właśnie wspólnota, do której trafiłem, zaprosiła mnie na pewną imprezę charyzmatyczną, mocno charyzmatyczną, na której to pojawił się człowiek, którego, którego występ czy przemowa mnie urzekła, bo zainspirował, zapromował i zainspirował mnie, zainspirował mnie do tego, aby, aby spróbować właśnie drogi przygody wraz z dziećmi. Długo trwało to, a długo trwało to, żeby przemyśleć sobie wszystkie sprawy związane z organizacją, z wszystkimi wokół tego sprawami, aby uruchomić swoją jakby grupę, zaangażować ludzi, zapromować w, w moim środowisku tą ideę. I udało się. I, i udało się, dzięku, dziękując Bogu, udało się, bo mamy już szósty, za sobą szósty spływ.
Tak, szósty spływ, no można duży.
To na niektórych, na niektórych spływach już wasz najstarszy syn był e, nie komandorem, ale, ale takim prowadzącym, e, zabezpieczającym, e, jeżeli chodzi o cały, cały spływ.
Tak. No, spływy spływami, no dokładnie. Jeden, pamiętam jak dziś, jeden z ojców, jeden z ojców powiedział, czy będzie, czy będzie na spływie ksiądz? Ja mówię, oczywiście. Ja sobie nie wyobrażam inaczej. A no to jadę. Bo wiesz, Adam, dla mnie ważne jest to, aby pomimo trudów, które są związane z wyjazdem i wszystkim tym, co jest wokół, no bo to spływy kajakowe trwają kilka dni, przemierzamy rzeki, które są, wybieramy najdziksze rzeki. Dla mnie jest ważne to, żeby mieć opiekę bez, bezwzględną Pana Boga, a móc się karmić codzienną Eucharystią i spotkaniem bezpośrednim z Panem Bogiem.
Mhm.
Mówię, tak, to też dla mnie jest ważne, bo budujemy, mówię, budujemy wspólnotę. Wspólnotę ludzi, którzy ojców, wspólnotę ojców, którzy chcą walczyć o wartości, o wartości bycia dobrym ojcem, tak? A więc y, spływy kajakowe w pełnym tego słowa znaczeniu. A więc spływy, które, które dają, dają du, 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 dużo do, dobra w kontakcie z, ze swoim dzieckiem.
Mhm. Ze swoimi dziećmi, tak, dokładnie. Adamie, chciałbym przejść do, do duszpasterstwa Talent, jeśli możemy, bo podobnie jak ja, z tego co słyszałem, zacząłeś swoją przygodę z talentem od rekolekcji wielkopostnych. Tak się to zaczęło i wiem, że bywałeś w Krakowie, mówię w czasie przeszłym, bo no właśnie, co, co daje tobie talent też, co, co, że tak powiem, czego ty doświadczasz, czy co tobie dawał talent, a o pragnieniu powiemy za chwileczkę.
Tak, kiedy trafiłem na, tak, kiedy trafiłem na rekolekcję, będąc inaczej, dlaczego trafiłem na, dlaczego trafiłem na rekolekcję? To bodajże w świadectwie swoim mówiłem, że po prostu y, ja, potrzeb, ja potrzebowałem tego. Jestem zwykłym, prostym, jestem zwykłym, prostym rzemieślnikiem, który w pewnym okresie swojego życia popadł, hmm, jakby to powiedzieć, w tarapaty finansowe. I nie tylko. A z tego się zrobiło bardzo dużo różnych problemów. Kiedy Zostałem tak, tak kiedy, no, kiedy złapałem przynętę, a więc złapałem się na haczyk, którego Pan Bóg zarzucił na mnie. To nie było takie łatwe, bo ja tą przynętę jeszcze długo jeszcze próbowałem, przemielałem.
Mieliłeś, tak?
Tak, dokładnie. Pół roku trwało od momentu, kiedy, wspól, kiedy wspólnie z żoną trafiliśmy na wspólnotę. To po pół roku dopiero okazało się, że nie ma się co bić z samym sobą. Nie, nie ma sensu się kopać tak zwany z koniem. Trzeba pójść, trzeba pójść do przodu. Zostałem zaproszony przez żonę moją na rekolekcję Duszpasterstwa Talent. Pojechałem i już zostałem. Spotkałem fajnych ludzi, którzy, no właśnie, którzy zaczęli inaczej rozmawiać, inaczej mówić. A więc uświadamiać mnie jako człowieka, żeby, no właśnie, że można inaczej, że można być pra- prawdziwym przedsiębiorcą, pracodawcą, że można śmielej podejmować decyzje, nie bać się podejmowania decyzji. Ja zresztą zawsze byłem osobą, która, znaczy jestem osobą, która chce zawsze więcej niż, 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 niż może. I to, i, i, i ten wyjazd wtedy pokazał mi, że tak, w bezpośrednim kontakcie z Panem Bogiem, przed Najświętszym Sakramentem. Tak, Panie Jezu, ja chcę, tak jak, tak jak Ci to pół roku temu obiecałem, chcę iść tą drogą, do której, do, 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 którą, do której Ty mnie posyłasz. I tak się zaczęło. Spotkania z duszpasterstwa, później, później spotkania klubu, tapka, gdzie, gdzie dużo też wartości i przemyśleń do, do, do mnie trafiło. Dzięki w ogóle temu wszystkiemu pozbyłem się wszystkich kłopotów, w których, w których byłem. I teraz dziękuję Bogu, że jestem na tym, na tym etapie, jakim jestem. Wolnym, jestem wolnym, szczęśliwym, radosnym człowiekiem. Koniec, koniec, kropka.
Adamie, y...
Nie ma tematu.
<laughs> dzięki.
Chwała Panu.
Chwała Panu, chwała Panu. Adam, a nie, no jeszcze chwilę, bo jeszcze chcę, chcielibyśmy, żeby Adam się podzielił z nami pragnieniem, bo e, w rozmowie powiedziałeś, że chciałbyś, aby w Bochni na nowo, bo kiedyś była próba zawiązania spotkań e, Duszpasterstwa Przedsiębiorców Talent.
Tak.
Kilka spotkań się odbyło, nie wiem ile, może wy tutaj księża albo Adamie wiecie ile, no ale tego, z tego co wiem, masz pragnienie, aby to reaktywować.
Tak, bezwzględnie. Ja już o tym rozmawiałem z księdzem Przemkiem kilka razy, bodajże rok czy dwa lata temu. To, to, to pragnienie się już dawno pojawiło. Ono by, ono by weszło w życie, gdyby nie fakt, iż jednak zaangażowanie w tego typu dzieło wymaga trochę poświęcenia. No i teraz, no właśnie, czy jestem w stanie, za wcześnie jeszcze o tym mówić, myślę, że to przyszły rok dwa tysiące dwudziesty drugi już będzie tym rokiem, gdzie uda się rozpocząć budowanie formacji. Dzięki, dzięki zaangażowaniu się dużej liczby młodzieży, którą się udało w jakiś sposób wyłowić, mam na myśli spływy kajakowe, to ich teraz będzie rolą prowadzenie czy koordynowanie sprawy związanej z, ze spływami kajakowymi. Przynajmniej taki mam.
Czyli delegowanie, Adam, czyli delegowanie.
Tak, dokładnie. Dokładnie. Udało się stworzyć grupę ośmiu osób młodych, które chcą i pragną, znaczy pragną, chcą i chętnie myślę, że pójdą tą drogą. Ja będę mógł wtedy bardziej skupić się na, na, na rozmowach, na dyskusjach, na, spot-, na spotkaniach się z, z przedsiębior-, z przedsiębiorcami, no w celu właśnie ruszenia z, z tematem uruchomienia spotkań duszpasterstwa w Bochni.
Tak, no bo to jest tak, jak nam Słowo Boże mówi, tak, że jeżeli będziemy samo, samodzielnym takim drwem, to ogień w nas zgaśnie, ale jeśli będziemy w stanie spotykać się, będziemy się w stanie zagrzewać do tego, żeby razem płonąć, no to jest szansa. Stąd ta, myślę, idea, żeby, żeby razem się wzmacniać, bo raz ty będziesz kogoś wzmacniał, raz ktoś inny będzie ciebie wzmacniał, więc, więc ja się bardzo cieszę, że, że jest taka inicjatywa.
Tak,
E, tutaj ksiądz Grzegorz, domyślam się, że będzie ewentualnie zapraszany, bo ma dosyć blisko z Krakowa. Do Bochni nawet nie zdąży rozgrzać samochodu, żeby dojechać. Prawie że.
tak jest.
No, każdemu polecam odwiedzenie Bochni z wielu względów. Miasto starsze od Krakowa, z pierwszą kopalnią soli w Polsce i wspaniałą bazyliką świętego Mikołaja.
To tylko tak na zachętę, na wyjazd może weekendowy, ale też później na spotkania.
Adamie, ja się tutaj odniosę jeszcze na chwilę do czatu, bo będziemy powoli, można powiedzieć, chyba lądowali. Zbigniew napisał w twoją stronę: bardzo odpowiedzialny i wyważony przedsiębiorca i katolik. Także to w twoje, w twoją stronę kieruję słowa tutaj od Zbigniewa. Czy mamy jeszcze jakieś zagadnienie do przegadania, że tak powiem, do podzielenia się? Czy coś byś chciał jeszcze, Adamie, tutaj, bo wiemy, że masz na rano dojechać, znaczy nie, że będziesz do rana jechał, ale, ale żebyś też tą wspólnotę swoją rodzinną dalej mógł budować. Także chcemy szanować. Bardzo Ci dziękujemy, że mimo wyjazdu, pilnego wyjazdu na, na, na montaże, jesteś z nami tutaj dzisiaj.
Ja też dziękuję Bogu, że się udało nam w końcu połączyć, mimo różnych trudności.
Tak, oj, mieliśmy dużego stresa, zastanawialiśmy się, jak to może wyglądać, jak Adam nie będzie miał głosu, także, także dziękujemy Panu Bogu za to też.
Ja
Ja daję talentową radę na koniec, byś jechał zachowując większość przepisów drogowych.
zawsze jadę prawą stroną. Tak, i, i, i za, tak, zawsze jechać prawą stroną. Myślę, że, myślę, że jakaś szybka kolacja i na pewno, i na pewno zaraz wyruszymy. Znaczy wyruszę z pracownikiem, bo jednego pracownika muszę ze sobą zabrać. Natomiast yy, co bym pragnął? Pragnąłbym, aby wszyscy przedsiębiorcy, którzy, no właśnie, wszyscy przedsiębiorcy, którzy chcieliby pójść drogą, chcieli, pragnie, pragną pójść drogą budowania wspólnot, budowania grup, budowania czegoś, co łączy, bo dzięki temu, że popatrzmy, wystarczy popatrzeć na pszczoły. Nie będziemy mieli, nie będziemy mieli dużej wartości z ula, kiedy tam będzie tylko jedna pszczoła. Nie opłaca się nam, nie opłaca się nam budowania ula tylko dla jednej pszczoły i zaganiania, i zaganiania się tym wszystkim, prawda? To, to na to wystarczy, bo sorry, Arturze, to nie do ciebie. Natomiast, ale,
Tak, ja już się, mnie już się banan, mnie już banan się pojawił, bo około dwa miliony pszczółek jeszcze tutaj niedaleko mojego domu, że tak powiem, jeszcze pracuje, przygotowuje się do zimy, także dzięki za to, Adamie, bo to takie fajne porównanie.
ale, ale, ale to jest, to jest ważne, nie?
Ale tak, tak.
I, i, i pamiętajmy, że i, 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 ja teraz, ja teraz sobie przypominam y, pierwszy kurs alfa u nas w Bochni, kiedy się pojawił, Tak sobie pomyślałem, po co mi kurs alfa? Przecież ja już dziewięć lat w domowym kościele, całe Pismo Święte przeczytane, analizowane, nie wiem jeszcze z kim mam o czym gadać. I żona mówi tak, idź na kurs alfa, idź, idź, po prostu idź. Bo ja słyszałam, masz iść i ciebie posłam, idź. Poszedłem. Siadłem nie przy tym stoliku, co trzeba. Zjadłem jedno, zjadłem zupę pomidorową, jak dziś pamiętam. Pani mi podchodzi, ale pan tutaj ma nie siedzieć, pan jest przypisany do innego stolika. No to poszedłem do drugiego stolika. W drugim stoliku druga zupa pomidorowa. Myślę, przecież ja nie mogę tak dużo jeść o dziewiętnastej godzinie, nie? Ale po coś to jest.
Oj.
I słuchajcie, to, ale słuchajcie, no tak, ale słuchajcie, po, po coś to wszystko jest. Pierwszy kurs alfa i po tym pierwszym kursie alfa zawiązała się już wspólnota, która budowała da, dalszą, dalsze kursy. Tak, tak jak to w świadectwie mówiłem, że chcemy iść dalej, to nie możemy się zatrzymać. Dają nam dobrze zjeść, tak jak w ulu, jak jest zimno, to ją dokarmiamy, nie? Po co to wszystko?
Dokładnie tak wczoraj robiłem.
Po co to wszystko się dzieje? Po to, żeby iść do przodu, a nie cofać się, nie? Jak nie będziemy... Ale nie musimy się dokarmiać tylko zupą pomidorową czy, czy cukrem, prawda? Możemy się też dokarmiać Słowem Bożym, ale przede wszystkim wspólnym, wspólnym, yy, wspólną obecnością, będąc razem z sobą, wzmacnianiem siebie. Trafiają na, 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 do, do wspólnot trafiają, pamiętajmy, że do wspólnot trafiają ludzie, którzy są w potrzebach różnych. I takich właśnie zapraszam, po, po, właśnie pod kątem takich są te wspólnoty zawiązywane.
Adamie, no możemy powiedzieć tak, dziękujemy Panu Bogu za takiego inspiratora, który ma, któremu wlewa pragnienie w serce, a to alfa, a to talent, a to tapcha, a to kajaki. Także dzięki za to, że dzielisz się z nami tymi rzeczami, że inspirujesz innych. E, omadlamy również sprawę, aby się udało ten talent bocheński na nowo uruchomić. E, może dam się zaprosić, nawet bym przyjechał chętnie, żeby się z wami zobaczyć. Także Adamie, bardzo ci dziękujemy za, za obecność dzisiaj z nami.